Dzień dobry, Julia Biniek. Sprawdźcie Państwo, co przyniósł nam luty. W tym roku zima uroczyła nas białym puchem i długo pozwoliła cieszyć się śnieżnymi zabawami. Można też było podziwiać zamarznięte drzewa, ulice pokryte śniegiem oraz piękne krajobrazy. Uczniom udało się złapać tą magię na fotografii i wzięli oni udział w konkursie fotograficznym.
W naszej szkole odbył się konkurs fotograficzny pod tytułem Zimowa fotografia. Spośród wielu zdjęć komisja wybrała te najlepsze. Pierwsze miejsce udało się zdobyć Lenie Lenart z klasy drugiej, Julii Biniek z klasy 6B oraz Mai Podgórnej z klasy 6A. Drugie miejsce zajęły Amelia Pianka, klasa 6A oraz Oliwia Grzesik, klasa 7A. Natomiast trzecie miejsce Hanna Świerczyńska z klasy drugiej. Gratulujemy wszystkim uczestnikom oraz dziękujemy za udział w konkursie. A jeśli chcecie zobaczyć zdjęcia wykonane przez uczniów, to zapraszamy na szkolnego Facebooka.
Jak luty, to też walentynki. Dlatego zobaczcie Państwo, jak świętowali je ci mali i ci nieco starsi.
Jak to nigdy, jak to nigdy, nie wiadomo, czego trzeba, by niemądry przemóc wstyd. Czasem słowik albo księżyc komuś pomógł, a mnie pomógł ten gorący rytm. Serduszko puka w rytmie cza-cza, miłości szuka w rytmie cza-cza, wiruje wszystko w rytmie cza-cza. Gdy jesteś blisko i gdy patrzę w oczy twe, migoce płomień w rytmie cza-cza, pulsują skronie w rytmie cza-cza. Pocałuj, miły, w rytmie cza-cza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Księżyc nie pomógł wcale, słowik tak samo nie. Nagle tu na tej sali ta jedna cza, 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 cza odmieniła mnie. Serduszko puka w rytmie cza-cza, miłości szuka w rytmie cza-cza, wiruje wszystko w rytmie cza-cza. Gdy jesteś blisko i gdy patrzę w oczy twe. Jak to nigdy, jak to nigdy, nie wiadomo, czego trzeba, by niemądry przemóc wstyd. Czasem słowik albo księżyc komuś pomógł, a mnie pomógł ten gorący rytm. Serduszko puka w rytmie cza-cza, miłości szuka w W rytmie czacza wiruje wszystko w rytmie czacza. Gdy jesteś blisko i gdy patrzę w oczy twe.
Ta piosenka miłosna jest dla ciebie, bierz, bo lepszej nie dostaniesz. Jak to dobrze, że znaleźliśmy siebie gdzieś w tym całym bałaganie. Z tobą wiem, każdy dzień skaczemy w nieznane, nawet jeśli potem mamy całkiem przechlapane. Zawsze razem jakoś staniemy na nogi, gotowi do dalszej drogi.
Kubusiu, jak się pisze miłość? Prosiaczku, miłości się nie pisze. Miłość się czuje.
W dniu 12 lutego uczniowie z klas 1-3 świętowały walentynki. Każdy miał strój wybranej przez siebie postaci lub bohatera z bajki. Dzieci świetnie się bawiły, na przykład tańcząc z balonami lub zajadając się pysznymi przysmakami. A co słychać u naszych najmłodszych?
10 lutego obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Pizzy. Przedszkole w Idzikowicach postanowiło włączyć się w obchody tego święta. Nauczycielki przygotowały dla swoich pociech szereg zabaw i prac plastycznych związanych z pizzą. Dzieci po zrobieniu własnej papierowej pizzy mogły włożyć ją do prawdziwego pudełka po pizzy i zanieść do domu, by pochwalić się swoimi wypiekami rodzicom.
Karnawał to wspaniały okres zimowych balów, zabaw, a także nieodłączny element dzieciństwa, dlatego też przedszkolaki przeniosły się do wielkiej krainy bajek. Pomysłowość rodziców nie miała granic. Przygotowali oni dla swoich pociech ciekawe stroje karnawałowe. Bal umożliwił dzieciom spędzenie czasu w miłej i bajkowej atmosferze. Wspólna zabawa przyniosła wszystkim wiele radości.
Powiedział Bartek, że dziś tłusty czwartek, a Bartkowa uwierzyła, dobrych pączków nasmażyła. Tymi słowami rozpoczął się słodki dzień w przedszkolu w Idzikowicach. Dzieci poznały tradycję i obrzędy związane z tłustym czwartkiem. Odbyły się także zabawy muzyczno-ruchowe, taneczne oraz zabawy plastyczne. Dzieci wykonały pączki z papieru, które do złudzenia przypominały te prawdziwe z piekarni. Zabawy skończyły się słodkim poczęstunkiem.
Panie Marysia i Ludmiła zorganizowały w bibliotece dla zerówki szereg zabaw, zagadek i rebusów. Przypominały dzieciom, jak wygląda praca w bibliotece, jak należy dbać o książki oraz jak wypożycza się książki. Nie zabrakło też słodkości i dyplomu.
Teraz czas na szkolny talent.
Marta Bernacka, uczennica klasy ósmej, odkryła niedawno nowe ciekawe zajęcia – haftowanie diamentowe. Sama mówi, że pozwala jej to fajnie spędzić wolny czas i uczy ją cierpliwości, a efekty cieszą oczy. Aleks Masztalerz z klasy 6A natomiast uczęszcza na niesamowite treningi mieszanych sztuk walki MMA. Podąża ścieżkami swojego idola Michała Materli.
Zapraszamy Państwa na wywiad z nauczycielem z przedszkola, panią Natalką Piszczałką. Rozmawiały Agata Kącka i Małgorzata Krzak.
Witamy wszystkich serdecznie. Dzisiaj poznamy bliżej nauczycielkę z przedszkola, panią Natalię Piszczałkę. Z niecierpliwością czekamy na rozpoczęcie wywiadu. Zapraszamy.
Dzień dobry dziewczyny, witam Was serdecznie.
Dlaczego Pani wybrała pracę z dziećmi?
Pracę z dziećmi wybrałam dlatego, że ja w sumie od dziecka wiedziałam, że to będzie mój zawód. Zawsze jako dziecko bawiłam się w nauczyciela, czy przedszkola, czy szkoły. Czy nawet kończąc studia średnie, ja wiedziałam, że kierunek, który jest dla mnie idealny, będzie to pedagogika wczesnoszkolna i przedszkolna. Dobrze, dobrze się czuję w tym zawodzie i szczerze mówiąc nawet nie myślałam, żeby go zmienić, żeby być kimś innym w życiu.
Co Pani robi w wolnym czasie? Jakie Pani ma cele w życiu?
W wolnym czasie, zawsze gdy właśnie wracam z przedszkola, tutaj ze szkoły, to wychodzę z moim psem na dwór. Jest to rasa Amstaff, więc jest to pies, który potrzebuje bardzo dużo ruchu, więc wychodzę z nim na taki godzinny czy nawet ponadgodzinny spacer. Mam blisko domu las, więc jest to taka moja odskocznia. Wtedy się odstresowywuję, wyciszam, łapię pomysły na przyszłość, na to, co potrzebuję zrobić, więc jest to taka moja odskocznia. A moim celem w życiu jest to, abym ja była szczęśliwa, aby ludzie, którzy mnie otaczają, byli szczęśliwi. Dążę do tego, aby być dobrym nauczycielem, kształcę się cały czas, więc to jest w sumie taki na razie aktualny mój największy cel, żeby po prostu mój pracodawca był ze mnie zadowolony i dzieci przede wszystkim, no i rodzice teraz w tych czasach.
Bardzo miło słyszeć to z Pani ust. Dziękujemy za udzielenie nam wywiadu. Odpowiedzi były bardzo ciekawe, a my widzimy się w następnym wydaniu naszego Teleexpressu. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
To już wszystko w tym wydaniu Szkolnego Teleexpressu. Na koniec mamy dla Was pytanie. Z kim chcielibyście, żebyśmy przeprowadzili następny wywiad? Czekamy na Wasze propozycje. Do zobaczenia.